Stocznia Gdynia S A ma osiemdziesiąt pięć lat i jest rówieśniczką morskiej stolicy Polski Gdyni. Miasto z morza i marzeń, tak mówi się o Gdyni. To hasło jest prawdziwe również w odniesieniu do Stoczni Gdynia. Ona także powstała z morza i marzeń. Wyrosła na terenach dawnej rybackiej wioski. Stoczniowy pejzaż obejmuje około osiemdziesiąt hektarów powierzchni, niemal w samym sercu miasta. Symboliczny akt odnowienia chrztu Samarytanki, pierwszego statku samodzielnie zaprojektowanego i zbudowanego w gdyńskiej stoczni. Stoi tu jako świadectwo historii, jako jej świadek, jako dowód ciągłości rozwoju. Stocznia zbudowała ponad sześćset statków o łącznej nośności ponad dziesięć milionów ton. Budowała je dla armatorów z ponad dwudziestu krajów z całego świata. Dziś Stocznia Gdynia jest najnowocześniejszą stocznią w Polsce i jedną z największych w świecie. Nowa strategia rządu dla polskiego sektora stoczniowego i plan restrukturyzacji realizowany zgodnie z wymogami stawianymi przez Unię Europejską zakładają prywatyzację stoczni. Dokonana na przestrzeni ostatnich lat restrukturyzacja przynosi korzystne efekty ekonomiczne. Wyodrębnione z majątku stoczni spółki córki zapoczątkowały utworzenie Grupy Stoczni Gdynia, która zatrudnia ponad siedem tysięcy pracowników. Tworzenie nowych podmiotów gospodarczych to także dostęp do nowych segmentów rynku. Wzbogaca ofertę, umożliwia osiąganie synergii, stanowi ważny element programu restrukturyzacji stoczni. Realizacja tego programu pozwala Stoczni Gdynia w pełni korzystać z efektów koniunktury na światowych rynkach żeglugowych i budownictwa okrętowego. W swej polityce marketingowej stocznia zawsze spełniała i spełnia oczekiwania klienta i wychodzi naprzeciw tendencjom na światowym rynku budowy statków. Wiele zbudowanych w Gdyni jednostek otwiera listy rankingowe międzynarodowych towarzystw. Stocznia uzyskała prestiżowe certyfikaty jakości i zarządzania bezpieczeństwem. Najnowsza oferta Stoczni Gdynia obejmuje między innymi duże roro, samochodowce do przewozu ponad sześciu tysięcy samochodów osobowych i kontenerowce o zdolności przewozowej od dwóch tysięcy siedmiuset do czterech tysięcy pięciuset kontenerów, a także gazowce L P G. Pełny portfel zamówień to najlepsze potwierdzenie skutecznej promocji i akwizycji oraz atrakcyjności oferty gdyńskiej stoczni.
Stocznia Gdynia z sukcesami uczestniczy we wszystkich największych morskich wystawach i targach. Wszystkie statki zbudowane w Stoczni Gdynia zostały zaprojektowane w jej biurze projektowym. Pracują w nim wybitni projektanci i konstruktorzy. Statki, które tworzą, zdobywają liczne nagrody, cieszą się zasłużonym uznaniem armatorów i marynarzy. Co roku pracę w biurze projektowym rozpoczynają najlepsi absolwenci Politechniki Gdańskiej. Politechnika i Centrum Techniki Okrętowej wspierają biuro w pracach badawczych. Aby sprostać oczekiwaniom i wymogom współczesnego rynku, stocznia wprowadza najnowocześniejsze technologie produkcji i techniki zarządzania, jak S A P R trzy obsługujący obszary księgowości i zarządzania finansami. Daje to zarządowi stoczni pełną kontrolę nad finansami, gospodarką materiałową, projektowaniem statków i planowaniem ich produkcji. Dążenie do nowoczesności, utrzymywania wysokiej jakości, udział w ostrej walce konkurencyjnej idą w parze z szacunkiem dla okrętowej i kulturowej tradycji. Bazują na dobrym imieniu, na doświadczeniu stoczni, na jej pozycji w Polsce, w Europie, na świecie. Stocznia Gdynia. Tworzymy przyszłość polskiego budownictwa okrętowego i światowej żeglugi morskiej.